Dla mnie na przykład to też jest znamienne czasami w pracy. Co w pracy, to jak mówię tak, w porządku, albo dobrze. To jak chodzi o sprawy dobrze, kończą się przykłady. Nie ma, że dobrze, wiesz co, mamy fajnego nowego szefa, albo wiesz co, mam miejsce pracy, albo mam koleżankę naprzeciwko, albo rzeczy, które się podjąłem, są tak interesujące. Z drugiej kończymy na dobrze. Ale jak mówimy, jak w pracy, mówimy, nie no słabo, słuchaj, wiesz co się dzieje? Jakby przejście do przykładów, co jest, że się źle dzieje, po prostu idzie nam jak po maśle. Ola i Marcin Sawiccy witają w podcaście u Sawickich.
W naszym podcaście dzielimy się doświadczeniem związanym z edukacją, a także wychowaniem.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami MMS oraz portalem Edukacja Można Inaczej.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Ola i Marcin Sawiccy. No to dzisiaj chcieliśmy porozmawiać o takim wątku, który nas tak poruszył po raz kolejny w czasie wakacji na przeróżne sposoby. Nazwaliśmy go Dobra perspektywa, obrazki z wakacji. Dlaczego tak? To jest taki leitmotiv, który się może przewija przez różne nasze podcasty, odcinki na różne sposoby. Ale chcieliśmy się jakby podzielić takim doświadczeniem tego, ile w naszej mocy jest, żeby widzieć ten świat, jakim on jest naprawdę i że naprawdę on nie jest taki zły, tylko że w nim jest olbrzymia ilość dobrych, dobrych rzeczy, dobrych sytuacji, dobrych ludzi. Jest to i w dobie, gdy mówimy, że jesteśmy przemęczeni, zmęczeni, czasami przestraszeni, że jako dorośli jesteśmy sfrustrowani, sfrustrowana jest często młodzież, boimy się, żeby nasze <laughs> dzieci nie były sfrustrowane, to być może wsparcie jest tuż koło nas, jest w zasięgu naszego wzroku i słuchu, tylko my z niego nie skorzystamy. I ja może podać taki przykład, gdzie ja wiem, że słuchają nas ludzie pobożni i niepobożni, ale <laughs> akurat przykład będzie z kategorii pobożnych. Mieliśmy takie rekolekcje w wakacje w naszym domu, w czasie którym rozmawialiśmy sobie o jednej z encyklik papieża Benedykta. I tam była taka część dotycząca miłosierdzia i uczynków miłosierdzia. I mieliśmy sobie razem w naszym gronie, tak zeszła ta rozmowa, czy dyskusja, czy pewnego typu zadanie, czy pytanie, polegające na tym, nie czy tam ja byłem dobry, czy miłosierny, czy to, czy tamto, tylko na ile w życiu doświadczyłem tego, co można nazwać dobrem ze strony ludzi, głównie mówiliśmy o ludziach. I raptem jak zaczęliśmy opowiadać różne historie, to zaczynała jakby pojawiać się taki strumień czy szereg postaci, ludzi, którzy w naszym domu, w naszym życiu powodowali, że działo się bardzo dużo dobra. Czy to w sensie takim technicznym sytuacji coś się zmieniło, czy to po prostu to, że jak spotkałem tą osobę, rozmawiałem z nią, ten dzień stał się po prostu lepszy. Albo ktoś mnie czymś obdarował, albo poświęcił mi czas. I tak sobie wszyscy razem uświadomiliśmy też, jak rzadko rozmawiamy sobie o tym, albo przyglądamy się temu, co dookoła takiego się wydarzyło, że nas doświadczyło dobrem. I dlatego też odcinek tego podcastu nazwaliśmy, bo z Zalą postanowiliśmy sobie czasami robić we dwoje takie rezime, takie retrospekcje, czy to działa, czy tak jest naprawdę. I okazuje się, że tych sytuacji dobrych jest. I w kontekście obrazki z wakacji nazwaliśmy go dlatego, że nagrywamy ten podcast tuż po wakacjach, gdzie tych sytuacji znowu było bardzo dużo.
Ja sobie kupiliśmy dla mnie w Muzeum Van Gogha taki ładny kalendarz.
Tak. Tak.
Taki bardzo ładny kalendarz. Na każdej stronie tygodniowej jest jedna reprodukcja.
Na promocji.
Tak, na promocji. I ja sobie tak pomyślałam, tam jest za mało miejsca, żeby planować tydzień, czy tam te wszystkie wydarzenia, ale pomyślałam sobie, to będzie taki kalendarz, który będzie leżał na moim biurku i ja będę każdego dnia wpisywać, za co dziękuję, co dobrego się wydarzyło. I to jest po prostu coś niesamowitego. I chciałam powiedzieć, dołączając do tego, co powiedział Marcin, że chyba jesteśmy jakoś przyzwyczajeni albo jest w dobrym tonie właśnie dzielenie się tymi trudami. Czasami wykonujemy jakiś telefon do kogoś i najpierw musimy mu opowiedzieć, co trudnego się wydarzyło, pokazać właśnie to, co dźwigamy, co nas osacza, co nas, zanim, nie wiem, przejdziemy do dalszej części rozmowy. Mam takie też doświadczenie osobiste, że czasami ktoś mówi, wiesz, bo ty tak wszystko przez różowe okulary, że przez różowe okulary, no to człowiek zaczyna się wstydzić, no bo jak to przez różowe okulary, no faktycznie mi się zawsze kojarzą z różową panterą, nie wiem, <laughs> różowe okulary.
Okulary, tak. O. <laughs> Bardzo dobrze ci się kojarzy.
I tak myślę sobie, ostatnio też spotkałam wspaniałą, naszą bardzo dobrą, bliską nam osobę, która mówi, że gdzieś na jakimś spotkaniu nie mogła tak za bardzo dzielić się czymś, bo nie mogła aż tyle dobrego, no bo przecież to tak nie wypada, bo przecież wszyscy przynoszą tyle różnych trudnych rzeczy. I tak myślę, i tak sobie o tym zaczęliśmy rozmawiać, bo te wakacje, jeszcze ciągnąc pobożne wątki, przykłady, to jeszcze mam taki jeden, bo mi zaraz ucieknie. Byliśmy na kilku mszach, w tym roku mieliśmy okazję we Włoszech w dzień powszedni, bo teraz chodzi mi nie o niedzielne, tylko o dzień powszedni. Byliśmy też w dzień powszedni w środku, w centrum Amsterdamu też, prawda? O 12 w południe na mszy.
Pełne kościoły. Pełne kościoły. I po prostu my z Marcinem, myślimy sobie tak, ja mówię, Marcin, my tu będziemy niedługo jeździć, po prostu się nawracać do Włoch, do Holandii. Wszyscy narzekają, wszyscy z kościoła uciekają, na zachodzie już nikogo w kościele nie ma. My widzieliśmy pełne kościoły i wcale nie starszych osób. Wcale nie starszych osób. Przed nami na mszy świętej stał młody facet, wyglądał, zasłaniał wszystkim, tak? Bo wyglądał, jakby był zawodnikiem koszykówki i miał takiego syna, obydwaj po prostu tip-top, ubrani nowocześnie, tak?
Tak.
On całą mszę tak fajnie tego syna obejmował. Jejku, to mi już więcej nie potrzeba rekolekcji, jak widzę po prostu kogoś takiego. I chodzi o to, że po prostu dzieliliśmy się takimi różnymi sytuacjami. W barach przykładowo, jak?
Tak.
Całe rodziny, wszędzie rodziny. I jeszcze w Holandii na przykład, jak byliśmy na rowerach. My tam uwielbiamy zaglądać ludziom do okien, bo oni nie mają zasłon, tak?
Przez okna, tak. Wścibscy, tak, bo oni nie mają zakrytych okien w większości.
Więc to takie jest fajne. No po prostu pełne rodziny siedzące około godziny 17 przy posiłku.
Przy posiłku.
Pełne rodziny.
I gadają.
Mama, tata, rozmawiające. I to dzieci. No,
Ale generalnie też tam, już nie wnikamy, na ile one są pełne, na ile tam są patchwork, whatever, ale generalnie dorośli z dziećmi siedzący przy stole, rozmawiający, grający w jakieś gry, robiący <laughs> rzeczy, które powinno się robić po warsztatach dla rodziców, co tu robić, żeby nawiązać relacje z dziećmi.
tak. Przy stołach.
I takich sytuacji widzieliśmy dziesiątki. I chodzi o to, że tak czasami, ja wiem, badania są badaniami, statystyki są statystykami, jakby czasami ciężko z nimi dyskutować, ale jakby tak patrząc sobie na ten świat w Polsce i nie w Polsce, jakby budujemy go też tym, na co skierujemy wzrok. I chodzi mi o to, że o ile może na co dzień jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby wychwytywać te rzeczy, które są trudne, brzydkie, nieładne, nieuporządkowane, chaotyczne, to gdy trochę ten nasz celownik przestawimy i poszukajmy trochę piękna, nie musimy być na rysach. Wiadomo, ktoś wchodzi na rysy i mówi, ale widok, no trudno znaleźć tam coś tam nieskazite takiego, co by było skazą na tym widoku, prawda? Ale chodzi mi o to, że w takim everyday life czasami siadasz sobie na kawie czy na herbacie, albo idziesz ulicą do pracy, czy jedziesz autobusem i można zobaczyć dużo fajnych rzeczy. To, że nie wszyscy są w komórkach, a ileś osób czyta gazetę lub sobie czyta książkę. To, że jak ktoś wsiada, to ustępuje miejsca. A można patrzeć na to dwa sposoby. Jechałem autobusem, nikt nie ustąpił miejsca. Jechałem, albo można spojrzeć, jechałem autobusem i ale super, bo dwa razy zdarzyło się, że ktoś ustąpił tego miejsca. I jakby trochę co zachowujesz i z czym wracasz? Czym się później też dzielisz? Czy dzielisz się z kimś, że ale fajnie, bo jeszcze widziałem 2 czy 3 osoby, które ustąpiły tego miejsca w autobusie? Czy opowiadasz, że to i tak jest mało w kontekście tego, co tak naprawdę byłoby, gdyby był świat idealny?
Przypomniał mi się taki przykład, on jest z bardzo dawna, ale w tym kontekście Nieistotne gdzie, nieistotne jaki film, puszczany był jakiś film. I na ten film przyszło, no, kilka osób, tak? Pierwsze wrażenie nasze było tak, ale mało osób przyszło. A osoba, z którą to wspólnie jakoś tam organizowaliśmy, mówi, jak to? Przyszło 12 osób. I to jest jakby, patrzymy, no prawie nikt nie przyszedł. Nie, przyszło aż 12 osób.
Tak, bo kontekst jeszcze był taki, że to był film, który był w naszym kinie w Koszarawie Bystrej, pamiętasz?
No w każdym bądź razie wymyślałam akurat o innym, ale mniejsza z tym, nie ma znaczenia.
Tak. Aha. A tak.
Chodzi o to, że jakby zmiana tego patrzenia, zmiana tej perspektywy.
Tak. Tak.
I to jest, i to akurat ja uważam, myślę, że jakoś razem, że to jest w naszym zasięgu. Czemu nadajemy rangę? Gdzie ten, to co ty mówisz, gdzie ten celownik, gdzie ten środek ciężkości stawiamy? I czasami jesteśmy śmieszni w tym, tak? Bo ktoś mówi hiperoptymista, no i tak można się pośmiać trochę z tego. A tu chodzi o to, że nadajemy rangę dobrym rzeczom. Wtedy nasza głowa, nasze myśli, po prostu nasze całe życie koncentruje się na dobrym. Tego zła jest dużo oczywiście i on zawsze będzie i ta walka duchowa i to wszystko jest. Ale jeżeli będziemy się cieszyć tym dobrem, taki mogę dać jeden jeszcze taki przykład konkretny. Kiedyś, no teraz, no jakiś czas temu właśnie spotkałam się z bardzo, bardzo wspaniałymi ludźmi, ale nie znaliśmy się za bardzo od strony rodziny i zaczęliśmy rozmawiać o dzieciach. I nagle okazało się, że powstała jakaś taka przestrzeń, że mogliśmy się tymi naszymi dziećmi wzajemnie ogromnie cieszyć. Ogromnie cieszyć. Nie tylko właśnie, prawda, no nie mogę nic za bardzo powiedzieć dobrego, no bo przecież tyle trudu wszędzie wszyscy niosą, no to nagle i z tego, z tej wymiany, z tej radości dzielenia się, nagle się okazało, że powstało jakieś niesamowite dobro, które się nabrało wielkiego rozpędu i rozwija. I właśnie gdybyśmy wtedy się schowali, każdy by tam no nic nie chciał powiedzieć, bo to przecież no.
Ale dla mnie na przykład to też jest znamienne czasami w pracy. Co w pracy, to jak mówię tak, w porządku, albo dobrze. To jak chodzi o sprawy dobrze, kończą się przykłady. Nie ma, że dobrze, wiesz co, mamy fajnego nowego szefa, albo wiesz co, mam miejsce pracy, albo mam koleżankę naprzeciwko, albo rzeczy, które się podjąłem, są tak interesujące. Zwykle kończymy na dobrze. Ale jak mówimy, jak w pracy, mówimy, nie no słabo, słuchaj, wiesz co się dzieje? Jakby przejście do przykładów, co jest, że się źle dzieje, po prostu idzie nam jak po maśle.
Tak. Tak.
A przejście do przykładów, co to znaczy, że jest dobrze, że jest fajnie, idzie nam trochę jak po grudzie.
Tak.
Może z dwóch powodów. Jeden to może ten, o których mówi, że no nie wypada trochę, że tak fajnie, bo co sobie <laughs> pomyślał, że mi jest za dobrze w życiu. A drugi taki, bo może tak naprawdę ich nie dostrzegam. Po prostu mówię, że to trochę tak jak mówimy czasami o wychowaniu. Jak dobrze, to nie chwalę. Jak źle, to powiem, bo to jest czegoś pochodną. A z kolei jest też tak, że czasami tak wewnętrznie, taką pozycją może taką bardziej w cudzysłowie negocjacyjną lepszą jest, żeby pokazać, jak jestem nieszczęśliwy, jak jest źle, żeby czasami z tej rozmowy jakby nie dać się wplątać w jakąś propozycję spotkania, wrzucenia czegoś do zrobienia, tak, albo usprawiedliwić się, że nie mogę tego tamtego odwiedzić, zrobić czegoś tam.
Albo usprawiedliwić się.
I to w ogóle tak pokazuje taki defensywny charakter naszego funkcjonowania, że boimy się czasami mówić, tak, jest fajnie, mam relacje ze swoimi dziećmi, byłem z nimi, miałem wakacje, odpoczywam po południu, widziałem fajny film, miałem czas na fajny film. Bo z drugiej strony, bo ten obraz też, jaki sobie wtedy przekazujemy, staje się taki buro-szary. A pomyślcie sobie, jak dla naszych dzieci, dla nastolatków. Jaka jest ta rzeczywistość, której oczekujemy, skoro ona jest tak zajęta, zabiegana i nie do przyjęcia, prawda? A później też jeszcze powstaje coś takiego śmiesznego, jak czasami rozmawiamy, że no, to życie jest takie, że ta praca, praca, praca i dobre, jak pierwszą rzecz, którą słyszę pozytywną, jest to wreszcie jestem na emeryturze. Mówię, Boże, przecież no 60 czy 65 lat życia, żeby czekać, żeby wreszcie wydarzyło się coś pozytywnego i to jest wtedy, kiedy tak naprawdę nic nie muszę robić. Znaczy mogę odpocząć od czegoś, co nie lubiłem robić przez całe życie. To jaki sens ma taki, jaką treść ma te moje życie? Dlatego wydaje mi się, że dlaczego o tym też rozmawiamy? Dlatego, że warto sobie ćwiczyć przypominanie takich choćby obrazków z wakacji. Co było fajnego? I bo my, ja śmiejemy się z Olą, że przeżywamy ostatnio coś takiego, że wspominając wakacje, mówimy, to co było dzisiaj, co miłego było dzisiaj, a że taki koncert, a później pamiętasz, a później dali nam do wina, też nam dali taką fajne aperitivo, a później to coś tam, a gdy jechaliśmy, to był taki pan, a ktoś nam wskazał drogę, a jak zgubiliśmy się, to z tego baru ci panowie rysowali nam na kartce i okazuje się, że jest cały ciąg bardzo fajnych wydarzeń. Albo po prostu jak szliśmy, to było nam tak fajnie, błogo i spokojnie, prawda? Albo i tak dalej, i tak dalej. I okazuje się, że tych film, i na przykład ja też czasami w pracy, jak jesteśmy, to mi się wydaje, że to jest takie dla higieny pracy właśnie usłyszeć od swoich współpracowników, że coś było fajnie. Nie tylko w kontekście pracy, że cię pochwalę, tylko że byłem na urlopie, albo że byłem z dziećmi, gdzieś coś było fajnie. Gdzie ja ostatnio z kimś rozmawiałem z pracy, z kimś czasami zwykle mówimy o trudnych sytuacjach, on w końcu mi powiedział, było fajnie, byłem w tym miejscu, byłem tam, nie wiem, w Krumlowie, byłem w Passau, byłem gdzieś tam, Niemcy, Czechy, jakie piękne, jakie ładne. To od razu człowiek ma takiego więcej takiego flow, ojej, to robimy. Albo to jest człowiek, który się też czymś cieszy. Bo wszyscy jakby składamy się na tą takie puzzle, które jakby tego świata i jeżeli my będziemy nawzajem, jak wzajem jakby tak dozowali też, co my, wystarczy, narzekamy na te media.
Tak.
Media, zostawmy media. Wystarczy, że poprawimy sobie jakość historii, które sobie opowiadamy nawzajem, to media tak bardzo nam nie zaszkodzą.
Tak. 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 To papież, pamiętam kiedyś w jakimś... Mieliśmy taki piękny jakiś egzemplarz jakiejś encykliki, już nie pamiętam, podpisany przez papieża, nie? Naszego jeszcze papieża. I tam właśnie on pisał o tym jednym z większych zagrożeń, o takim myśleniu fatalistycznym, o takim fatalizmie, któremu możemy niestety ulec, nie? I właśnie tak myślę, że w naszej na pewno możemy bardzo wiele wnieść przez takie przekazywanie, przez takie indukowanie takiej radości, po prostu zwyczajnie radości. I wszędzie, gdzie po prostu się jest, pomimo tego, że niesiemy dużo różnych trudów i naszej historii, i trudności, ale jednocześnie to koncentrowanie się na, jak to też w Barankach bardzo mocno podkreślamy, na tej perspektywie dobra, że szukanie co jeszcze, gdzie jeszcze to dobro i czy ewentualnie tego dobra gdzieś nie zaniedbujemy, nie gubimy, nie zakopujemy, ale patrzenie w tej perspektywie dobra.
Ale takie fajne rzeczy to się Ola przewija. Przepraszam, tak trochę jeszcze pociągnę to znaczy, że jeżeli my jakby zaczynamy mieć nawyk widzenia dobrych rzeczy i mówienia dobrych rzeczy, to tu się pojawia nawyk też, jakby taka refleksja, jeżeli mamy mało takich okazji, co zrobić, żeby mieć tą możliwość.
Tak, tak,
I wtedy na przykład może warto zastanowić się nad swoją pracą, którą mam taką, a nie inną, że być może gdzieś zarobię trochę mniej, ale powodów do radości co do zespołu albo sensu tej pracy byłaby większa.
tak,
I uwaga, żyjemy w czasach, kiedy jest coraz więcej takich możliwości, bo niektórzy ludzie podejmują decyzję o zmianie pracy czy zmiany z miejsca zamieszkania po to, żeby móc mieć więcej okazji, takiego spokojnego, nie chodzi tylko o spokój, więcej takich powodów do radości z takiego dnia codziennego.
tak, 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 do takiej satysfakcji z tego, tak.
Tak, tak,
Także no, to tak chcieliśmy końcem wakacji, no czy właśnie już w szkole, ale
tak. Podzielić się, że tych obrazków z wakacji, tych radosnych ludzi, barów, spotkań, dobrych gestów, w autobusie, w takich sytuacjach przypadkowych, ludzi, którzy na szlaku rozmawiali, z którymi się spotykaliśmy, którzy nas obsługiwali.
jest bardzo dużo dobra, jest wspaniałych ludzi, uśmiechniętych.
Było cały czas. Było cały czas. Jeszcze powiem jedną rzecz, jakby o takim pragnieniu, tak jeszcze nawiążę, bo byliśmy niedawno w kinie na filmie Bulion i inne namiętności. Jedną rzecz, która nas tam zwróciła uwagę, ona była taka bajkowa, w tym sensie może w takich nienaturalnych proporcjach, ale wszystko, co tam było pokazane, odbieraliśmy jako taki strumień dobra.
Tak, tak,
Nawet śmierć jednego z bohaterów nie zaciemniła tego. Tam płynęło cały czas takie dobre przesłanie.
Ja nie mówię też o tym, żeby uprawiać jakąś fikcję literacką i by żyć w świecie bajkowym, bo ten świat nie zawsze jest bajkowy, ale generalnie, tak jak Ola mówiliśmy na początku, zawsze można dostrzec, iloma rzeczami zostaliśmy obdarowywani, aczkolwiek ten świat nie jest jakby bez cierpienia i trudu, o którym i tak na co dzień zdarza się nam myśleć czy doświadczać dosyć często.
To oczywiście. Tak, tak. Także dużo dobra życzymy.
Życzymy dużo okazji do uśmiechu, radości i słuchajcie, do wyłapywania, wyłuskiwania tych dobrych historii z własnego dnia codziennego.
Dziękujemy pięknie.
Dziękuję pięknie.
Bardzo dziękujemy Państwu za wysłuchanie naszego odcinka.
I zachęcamy do pozostawienia komentarzy i podejmowania dyskusji.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami MMS oraz portalem Edukacja Można Inaczej.